Szanowni Państwo, chciałem Wam zwrócić uwagę na to, że światła takie jak Area, ewentualnie Spot, to jednak są różne światła, chociaż wydawałoby się, że mogą mieć ten sam wygląd. Zróbmy taki mały eksperyment, który w skrócie pokaże nam, że te światła nie są identyczne. Ustawimy je na identyczne, one będą rzucały zupełnie inny wzór. Aby to zrobić, mam tutaj plane na początku, ustawię jego wielkość na przykład na 10 metrów. Z przyzwyczajenia zrobimy sobie Apply Scale, czyli Ctrl A, Apply Scale. I teraz dodam do sceny światło. Światło będzie typu Area, to będzie pierwsze światło i obrócę je 90 stopni na osi Y i ustawię w pozycji minus 5, 1, raczej minus 5, 0, 1. Zresztą zobaczcie, nawet nie myszką, tylko wszystko z tych ustawień tutaj. Więc ten panel otwieram po N, jeżeli ktoś byłby zainteresowany jak. I teraz przekręcam to światło 90 stopni, dokładnie tyle. Ustawiam je na wysokości 1 metr nad poziomem, dokładnie 1 metr. Chyba nawet powinienem ustawić na wysokości 50 cm, ale jeszcze wielkość tego światła będzie istotna, więc zaraz zobaczymy, czy ono nie jest za małe. I teraz dam je na pozycji x minus 5. Ono będzie stało tutaj. Wielkość tego światła i jego ustawienia można określić na zakładce ze światłem, więc jak wejdę tutaj, to widzę, że ono ma rozmiar 1 metr. W związku z tym powinienem troszeczkę jednak dać jej niżej. W siatce widzimy, że no, po prostu jest za wysoko, więc obniżę jego wysokość do 50 cm, 50 cm. Ciach. Teraz to światło, jeżeli będę obserwował w moim panelu shading od samej góry ekranu, tutaj siódemeczka, piąteczka i render, no to zobaczę, że to światło rzuca taki bardzo ładny, powiedzmy sobie, cień może nie, ale taki ładny strumień tego światła. I to jest światło, które teraz świeci z siłą 10 watów, dotyka powierzchni, więc jest przy niej najjaśniejsza, a potem jak widać zanika. To jest zanik światła znany nam z fizyki, kwadratowy zapewne. No i tutaj widzimy też, że jest coś takiego jak beam shape w tym świetle typu Area. Możemy dać, żeby ten beam shape wynosił 0 dokładnie i wtedy się okaże, że to światło no po prostu zniknęło. Dlaczego? No bo jak jest moja płaszczyzna, ja musiałem tutaj w nodach narysować, to mam tą płaszczyznę, światło jest ustawione tutaj z tej strony i ono świeci dokładnie ponad tą płaszczyzną, w ogóle się nie rozprasza na boki i w związku z tym nie dotyka tej płaszczyzny de facto. Gdybym je troszkę przechylił, ono leciałoby tak, no to już by wtedy działało, żeby się przesunęło. Można je tu przekręcić w ciemno, tak to zrobię. RY trochę przekręcę i widzicie, można mieć ten taki beam światła, który będzie je przekręcał. No ale to nie o to chodzi. Ono na razie ma po prostu taki zanik, powiedzmy sobie, zerowy, w związku z tym leci idealnie jak strumień lasera. Jest dokładnie równoległy promień. Damy tutaj rozproszenie światła 90 stopni. Wtedy ono będzie wyglądało w ten sposób, czyli tak powiedzmy sobie bardzo ładnie. Zobaczcie, jak włączę wszystkie ustawienia, to widzę, jak to mniej więcej wygląda. Dobra, więc to byłaby moja taka wersja świata numer 1. To jest ten mój 10-watowy Area. Teraz zrobimy kopię tego razem z podłożem. Odsunę to troszkę do góry, tutaj w widoku siatki, może jeszcze jedną jednostkę. I zrobię Shift D, skopiuję to wszystko, postawię tutaj mniej więcej, tak żeby mieć dwa takie światła do porównania. Ale zamiast tego światła, które tutaj jest, zmienię je i wezmę sobie światło typu Spot. Więc klikam w Spot. Spot jest tak samo, 10-watowy. Ma tutaj soft fall off i radius 0, więc ustawimy sobie radius na 50 cm, żeby światło dalej miało średnicę 1 metra, więc ma taką samą średnicę. No i tutaj popatrzymy, jaki ten spot size jest. To jest teraz 45 stopni. Damy tutaj 90 i ustawię również twardy blend, więc teraz to światło powinno rozprzestrzeniać się dokładnie tak samo jak tamto. No ale oczywiście tego nie obserwujemy. Jeżeli spojrzę na scenę od prawej strony i zaznaczę oba te światła, to zobaczę, że one mają ten sam rozmiar, tylko jeszcze jedna rzecz w tym moim area, on jest tutaj. To jest kwadratowe światło, widzimy, nie? Że jest kwadrat. Więc wezmę i zamienię to na disk. W tym momencie te światła mają dokładnie taką samą budowę i dokładnie taką samą strukturę. Światło Area jest okrągłe, no i świeci z siłą 10 watów. Rozproszenie jego jest 90 stopni, rozmiar tego światła jest 1 metr, także elegancko. A tak samo jest również z tym stożkiem. Stożek, jeżeli go teraz kliknę tutaj, zobaczymy, że ma promień pół metra, w związku z tym średnica ma metr. To jest dokładnie to samo, co tamten dysk widać. I też jest spot size 90 i jest twardy blend tutaj, w związku z tym nie ma żadnego takiego wygładzania. Jak z góry popatrzymy, to widać elegancko, że te światła mają zupełnie inny zanik. Oczywiście wiadomo, że to Area jest znacznie silniejsza. No ale tak po prostu jest. Więc to nie są dokładnie te same światła. Można byłoby jeszcze kombinować, zapytać, a co by było, gdybym ja w przypadku takich dwóch świateł troszeczkę wzmocnił tego tutaj spota. Nie wiem, czemu on jest taki słaby, jakiś taki biedny. Dajmy mu tutaj ze 100 watów na przykład. Oczywiście dostaniemy podobny zanik, może 10 razy bardziej, może trzeba to było jakoś z objętości policzyć albo czegoś innego. W każdym razie widzimy, że nawet w tym przypadku jest jednak troszeczkę inny ten stożek światła. Zobaczcie, tutaj on jest taki bardzo równomierny, bardzo gładki. To jest to światło powierzchniowe typu Area. Jak popatrzę na mój spot, to dostanę coś takiego. Widzimy, że jest inny łuk tutaj, inaczej się zaczyna, bardziej miękko. Jest potem takie jedno miejsce jeszcze takiego jakby wtórnego, ciemniejszego troszeczkę łuku. Mimo tego, że mamy ten spot size i tutaj blend na 0. Ja bym dał blend, to będzie jeszcze inaczej. Zobaczcie, może być tak. To już jest zupełnie co innego, nie? Stożek teraz wygląda w ten sposób. Mamy tutaj taki fajny stożkowy myk ze światłem. No i jeszcze można sobie tutaj włączyć coś takiego jak soft fall off. Jeżeli to wyłączę, to będę miał coś w ten deseń. Więc teraz to światło byłoby maksymalnie upodobnione do tego mojego area i nawet wtedy, jak zobaczycie, no ono będzie jednak wyglądało troszeczkę inaczej. Pokazuję to po to, żeby zwrócić uwagę na to, że światła jednak się różnią między sobą. No i po prostu to są inne typy świateł. Widać różnicę, nie?
Mimo tego, że nawet to jest po prostu silniejsze od tego mojego 10-watowego powierzchniowego światła. To jest taki wstęp do takiego eksperymentu, który chcę w następnym filmie zrobić, w którym będzie pokazane, jak można zmieniać tekstury światła i uzyskać różnego rodzaju fajne wzory, na przykład coś takiego jak kratka z lasera, albo jakieś linie z takiego, powiedzmy sobie, skanera kodów paskowych czy czegoś takiego. No, ale to tyle na razie.